W starym T4 z wiatrem w moich włosach, z psem przy boku, Borysem w oddanych oczach, wykrywaczem w dłoniach, śladem skarbów idę.
No i dzień dobry, moi drodzy. Zaczynamy nowy dzień, już po wstępnym ogarnięciu. Czas na spacer z Borysem, a następnie, słuchajcie, wskakujemy do wody. Znaczy pierw jedziemy na miejscówkę, potem wskakujemy do wody i zaczynamy poszukiwania. Przypuszczam, że Dawida już nie ma, bo trochę mi się pospało, jest koło 9:00, w sumie za minutę 9:00. Także jeśli cię nie ma, to pozdro Dawid, do następnego, a jak jesteś, to zaraz się zobaczymy. No to nic, ja już nie zagaduję, wstaję, ogarniam się i żyjemy. Nawet nie zdążyłem nagrać, słuchajcie, tak Borysowi smakuje karma sfora. Także Borys śniadanko, ja na razie się wstrzymam z moimi kanapkami, bo lecę na plażyczkę tą, którą polecił nam Zbiru. Także pozdro Brodaty, Zbirze, Zbyszku. <laughs> No i do zobaczenia pewnie na miejscu. Borysku, wracamy. A właściwie jedziemy dalej. No i sprzęt w dłoń i ruszamy sprawdzić te miejscówki. Zobaczymy, czy tutaj przypadkowo ktoś kiedyś czegoś nie pogubił. Na tym poprzednim wejściu same śmieci wychodziły, takie jakby typowo wędkarskie miejsce, jeśli chodzi o taką lokalizację i w ogóle. <clears throat> No i mułka, patyki i syf. A teraz przenosimy się tuż obok na taką główniejszą plażę w sumie. No i zobaczymy tutaj, czy coś może wyjdzie. Pierwszy sygnał, taka ołowiana kuleczka. Lecimy dalej. Kolejny sygnał, taki kapselek po tyskie. Szukamy dalej. A kolejny sygnał, taka o folika zawinięta. Wygląda jak jakiś nadajnik, słuchajcie. Coś w tym stylu. Czekajcie, zdejmiemy tą folikę. Tu antenka taka wystaje. Jakiś może podsłuch. No tu też elektriko. Zobaczcie. Ktoś poznaje? <laughs> Wygląda trochę jak jakaś pluskwa. No nic, szukamy dalej. Biło jak obrączka. A tym razem taki oto guziczek. No i kawałek szkła. Zabieramy. I powoli będziemy kończyć na tej plaży, bo efektów brak. Coś sygnałów już trochę kopnąłem. Same śmieci praktycznie. Tak więc co, powoli będziemy pewnie wracać gdzieś, nie? Może szukamy innej miejscówki. Zobaczymy.
Patrzcie tu, ile rzeczy wyciągniętych z wody, a nie zabranych. Smutno w sumie. No i słuchajcie, padła decyzja, jedziemy do Władysławowa. Ja tylko muszę ogarnąć tu moją stację. <laughs> Punkt mobilności. <laughs> Bo wrzuca się odcinek. No i jedziemy, jeszcze gdzieś zahaczymy o jakiś sklep. I nad morze, kochani, nad morze. No i moi drodzy, dojechaliśmy do Chałup. Pogoda nieco się zmienia, zrobiło się mega wietrznie. Idziemy na plażę, zobaczymy, co tam słychać. No jak na razie fale za duże, żeby wchodzić, ale myślę, że wieczorkiem albo w nocy będzie idealnie. Chociaż ta pogoda, ciekawe co przyniesie. No i moi drodzy, mała zmiana planów. Jedziemy na Hel, skoro już tak blisko jesteśmy. Tu tak byłem na tych chałupach. Dzisiaj to wiadomo, jest środek tygodnia, ale mimo wszystko jakoś tak, no nie wiem. Więc zmiana planów i lecimy na Hel. No i dobra, mamy wieczór, także ja biorę wykrywacz, pointera, Borysa i śmigam na plażę, a jutro rano najprawdopodobniej do wody. Także do zobaczenia za chwileczkę. Wybrałem chyba najdłuższą opcję <laughs> drogi nad morze w sumie spośród wszystkich szlaków. W ogóle mam wrażenie, że ja już tu kiedyś byłem, w sensie ze Zbirem, że się widziałem, ani cholery nie mogłem znaleźć tej żabki i tego miejsca, gdzie wtedy zostawiałem auto i tak o. Miałem zadzwonić nawet do Zbyszka, ale ostatecznie postawiłem na zwiedzanie. <laughs> Także idziemy sobie już tak dobre 5 minut i patrząc po mapie, przynajmniej drugie tyle przed nami drogi przez las. Gdzie jesteśmy? Hel wejście 65. Tam już widać, jak pięknie statki. Szczególnie tam jakiś taki prom płynie wielki.
No a my co? Zaczynamy poszukiwania. I kierujemy się w prawą stronę. Pierwszy sygnał taki, taka nakrętka. No i to wszystko, co udało mi się znaleźć. Wracamy do busa. No i w drodze powrotnej jeszcze 10 groszy. Stwierdziłem, że się nie będę... O, jeszcze coś? Nie. Że się nie będę poddawał jeszcze całą drogę powrotną przejdę z wykrywaczem. Także 10 groszy wjeżdża. A mi narodził się pomysł, bo tu jest taki wielki plac zabaw, widziałem w centrum, żeby jeszcze ten placyk zabaw obskoczyć. I tak wygląda, słuchajcie, rejon, który będziemy teraz robić. Tam jest jeden placyk, tu jest drugi, plus siłownia. No i co? Zaczynamy, widzimy się przy pierwszym sensownym znalezisku. I pod huśtawką mamy w tym momencie jeden grosik na szczęście, ale to nie koniec sygnałów, także zobaczymy, co będzie dalej. I kolejny sygnał tuż obok, złotówa, także już się bardziej opłacało robić te place zabaw niż plażę. I kolejny grosik na szczęście. 12 groszy z jednego dołeczka. I tuż obok 10 groszy. Kolejne 20 groszy, kochani. A przy zjeżdżalni złotówa. A tuż obok zjeżdżalni 10 groszy wpadło. I kolejne 10 groszy. A tuż obok 2 grosze kolejne. A tuż obok 5 groszy. I teraz bijam pod tą maszynę zobaczyć, czy pod spodem coś jest. I jak na razie spod takiej huśtawki mam 10 groszy, gwóźdź i dwa druty. Witam Was w kolejnym dniu. I co dzisiaj? Nie wiem, słuchajcie, nie mam pojęcia, dopiero niedawno wstałem. Na razie się ogarniam i jedziemy do chałup chyba. Borys się wylata. Ja zobaczę, co tam słychać jeszcze. Może wezmę wykrywacz na plażę, a może do wody. Zobaczymy, pogoda fajna, wiaterek wieje, także jest tak przyjemnie, przewiewnie. <laughs> No i co? Ogarniamy się i ruszamy. I wpadłem na spontaniczny pomysł, że po drodze lecimy po placach zabaw. Zobaczymy, co tam ciekawego jest. Czyli teraz lecimy na Jantar. Czyli nie, na Juratę, przepraszam. Na Juratę, na plac zabaw w Juracie i zobaczymy, jak tam to wypadnie. No i niestety, nowoczesny placyk zabaw, obity cały gumą, także lecimy dalej. No i jesteśmy na takim placyku zabaw. Bierzemy wykrywacz i zobaczymy, czy coś tu znajdziemy. Pierwszy i chyba ostatni sygnał, taki skobel. No cóż, tu się nie obłowimy, lecimy dalej. I wpada nam 10 groszy na boisku w Kuźnicy. I kolejne 20 groszy. Patrzcie na oko, bita złotówa. <laughs> Także super.
A tuż obok 2 złote. Super. I tuż obok kolejna złotówa. Monetki na oko. No i dobra, moi drodzy, bo padła mi pamięć. Musiałem wyczyścić sobie troszeczkę miejsca. Oprócz tego, co widzieliście, wpadło jeszcze 2, 3, 4, 5, 6, 7, 20, 48 groszy. I taki oto o dziabąk. Słuchajcie, taki dziabąk wpadł jeszcze, <laughs> także super. A ja jestem dalej w Kuźnicy. Teraz lecę na kolejną plażyczkę. Zrobić trochę miejsca, słuchajcie, na pozostałe rzeczy i wyrzucić śmieci. Jeszcze patrzę, bo tu kawał ołowiu, te gadżety na ryby długo nieczyszczone było. Tak patrzę, żeby mi tu nic... Oj, spadło mi. Żeby mi tu nic ciekawego nie uciekło. Zmiana planów, moi drodzy. Ogarniemy jeszcze plac zabaw tutaj w Chałupach i lecimy do Władysławowa, później do Redy, tak, czy Rewy. Zawsze to mylę. No gdzieś tam w każdym razie. I zobaczymy, co dzień przyniesie. No i jesteśmy na takim placu zabaw w Chałupach. Szału nie ma, powiem wam. No ale spróbujemy, jak już jesteśmy. Sprawdzimy huśtawkę i te inne gadżety. No i tu jest siłownia. Także na siłownię trochę liczę, chociaż nie ma drążków, ale może coś się uda. No i tak, boisko, znaczy boisko, plac zabaw ani siłownia nie dało nic. Jeszcze widziałem tu jeden placyk zabaw, spróbujemy go zobaczyć. I dojechaliśmy do Władysławowa. Tymczasem podążamy na taki dosyć spory plac zabaw. Zobaczymy, czy będzie lepiej niż na poprzednich. I niestety lipa, słuchajcie, wpadła tylko jakaś śruba i ten pstryczek taki od zapalniczki, także bez szału. No i jedziemy chyba dalej. Słuchajcie, kochani, jesteśmy w Rewie. Tak to mniej więcej wygląda, raczej długo nie będziemy. Jesteśmy na plaży. Pierwszy sygnał, takie o cosik, czymkolwiek to jest. No i tak, moi drodzy, na tym jednym sygnale tak naprawdę dźwięki się skończyły. No mi słuchawki dalej nie trybią, także no dla mnie to jest tak naprawdę koniec wycieczki. Także będziemy się kierowali już na Iławę i sądzę, że jutro, no najdalej pojutrze ruszamy gdzieś dalej na wyprawę. Gdzie? To jeszcze zobaczymy. Ja Wam dziękuję teraz za udział w tym odcinku. Trzymajcie się, pozdrówcie bliskich, zostawcie co trzeba, jeśli macie ochotę. I do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!